No masakra, no jesteśmy dzisiaj w co?
Największej Kubocie M7C.
Tak. 7, 1, 7, 1, 180 koni. No masakra jest totalna, nie wiadomo czego dotknąć, czego się ruszyć w ogóle.
<laughs>
Tutaj wiadomo, i chcemy jechać do tyłu, coś wciskamy bezstopniową skrzynię. Jedzie nam, no.
Tak, ale już różnicę widzimy, już panel jest plazma normalnie jak w salonie.
Tak, jakaś plazma z folią. Coś tu chcemy przyspieszyć, tylko dajemy jakiś tu przycisk, dotykamy. Jedzie szybciej albo jedzie wolniej. Nie, tutaj nawet się nie zamierzam próbować dotykać do czegokolwiek. Zaraz tutaj Michała, przedstawiciela handlowego, wsadzimy, żeby mógł cokolwiek opowiedzieć, bo ja tu nie jestem w stanie niestety. Na rzeczach, na których się nie znam, nie próbuję dyskutować.
Jak najbardziej. Czarna magia, póki co.
Pług mamy, ale widać, że daje radę. Pług jest pięcioskibowy.
Tak, no Kongskilde.
Długi, cholernie. Ciągnik czterocylindrowy. Mamy z przodu jakiś tam funt, nie wiem ile ma kilo. Nie podrywa, fajnie oś pracuje, jak zahamujemy.
No tam.
Zobacz, można sobie zobaczyć, o. Gdzieś, o, buja się tak ładnie.
Tak, to widziałem, że płynie, płynie, aż normalnie telefon wypada.
Płynie, buja się. Nie wiem, no.
Skoro to ma wytrzymać, to musi wytrzymać.
Ale czemu mamy kółka sobie nie walnąć na wstecznym do tyłu, takiego fajnego?
A jak olimpijskie.
A co? Tu nie no, tamtemu daliśmy w rurę.
<laughs> Nie no, to dopiero jak pojadą.
Tutaj się patrzą, więc nie możemy powiedzieć takich. Ale tak.
<laughs>
Oni się boją, bo to jest flagowy produkt jako jajko.
Nie no, śmieję się, wiadomo.
Ale no teraz damy do przodu. Tu coś jest w ogóle, no jakiś ten, ale co tu dotykać? Nie kazali nic dotykać, pewnie się boją, żebyśmy nie pobrudzili.
Pewnie jakieś...
Nie mówiąc o tym, żeby nie popsuć.
<laughs>
<laughs> Ale fajnie, no tutaj możemy sobie popchnąć, o, joystyczek do przodu, jak w CVX-ach.
Dokładnie, to już kolejna sprawa. No to jak Vario już, nie? Jak, no.
Vario, tak, i on coraz szybciej sobie jedzie, no fajnie, o, szybko. Ale sobie pociągamy do tyłu i zwalnia.
Szybko, szybciej, jeszcze szybciej.
Szybciej, jeszcze szybciej, a teraz o, prawie stoimy w miejscu. Czyli to jest typowe Vario, nie?
Typowe Vario, dokładnie.
Nie no, ciągnik jest kosmiczny, ale pół miliona to... Nie chcę tu się wyrazić, czy bym dał, czy bym nie dał, pewnie raczej chyba nie.
Cena wyraża troszeczkę do życzenia pozostawia.
No tak, chłopaki są porać, więc nie będziemy tu długo nim jeździć.
Tak, damy im pole do popisu.
Zaraz sobie ładowarką pojeździmy. A tu podjedziemy, Miki wsiądzie sobie tutaj
Z Damianem, chyba, tak jak się nie mylę?
z Damianem pewnie.
No, no.
Bo Damian pewnie będzie tutaj orał. Podjedziemy do chłopaków. Nie no, naprawdę pół miliona, no to jest, znaczy, rozwiązania są naprawdę fajne.
Dużo pieniędzy.
Bo trzeba by siedzieć tydzień, żeby to rozkminić, o co chodzi.
No nie. Ale przeskok jest taki, nie? Z tej tamtej kubotki do tej to już jest...
Ale nie, jest strasznie i tu wszystko fajnie, bardzo ładnie widać. Pewnie tutaj damy Damiana albo Michała, oni na pewno tutaj chłopaki są, bo dużo lepiej o tym opowiedzą.
A no wiadomo.
Bo my tutaj, znaczy ja przynajmniej nie jestem w stanie, o 30 mógłbym sobie pogadać o 60, ale to w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Są.
No, a chłopaki już tu srają ogniem, więc się boją, żeby jeździć.
Wiadomo.
Także Miki zostaje któryś z chłopaków i coś sobie nagracie.
Oczywiście, oczywiście. No już jesteśmy tym razem już w M7 tutaj największym znawcą.
Znawcą, raczkującym znawcą, tak?
No, który wie... Na pewno możesz powiedzieć dużo więcej niż ja czy pan Krzysiu. <laughs> Bo już trochę w tym siedzisz. I co, no jest taki przeskok, nie? Jak wsiadamy tej Kuboty MX-a do tej, to już w ogóle jest co innego, nie?
MX-a, od GX-a, to jest, tamten jest X.
GX-a, sorry.
Jest przeskok, bo te ciągniki są robione już składane we Francji, robione na rynek europejski, tak?
No, no, no.
A nie na całą tą, tylko na rynek europejski. On już jest... Ja go porównuję do Fendta i się tego nie wstydzę. I się tego nie wstydzę, jeżeli o to chodzi.
I co, panel główny cały.
Panel, kurna, to jest...
Tam normalny jak telewizor pewnie.
A ja to bym powiedział tablet, nie?
<laughs> No to taki większy tablet w sumie, no ale...
Większy tablet, no.
Wszystko pod ręką jest pięknie na dotyku, tak? Dotykowe to jest, nie?
Dotykowy, dotykowy. Oczywiście, że dotykowy, chłopaki.
No. I mamy <clears throat> cały wykresy, wszystko co tam się dzieje, nie? Sterowanie, wszystko, nie no to jest wygoda już.
Napolowy.
Rozstawiamy pług.
Pilnuj kierunku, Damian, żebyś prosto.
Prosto pojechał.
Opuszczamy z tyłu, co?
Ustaweczki.
No, zobaczymy jak sobie da radę. W takich warunkach jakie no.
Napędy? Masz?
Chodzi ładnie.
Bo coś w przód, kurwa, nie wchodzi.
Czekaj, czekaj.
To kwestia ustawienia.
O tak.
On w ogóle nie chce wejść.
Cofnij troszkę.
No niestety susza jest i różnie to może być.
Jeżeli ten pług nie wejdzie, to żaden nie wejdzie.
I co, kolejna znowu kabina przestronna jak cholera. Wszystko ładnie oszklone.
6 metrów sześciennych szkła.
Dokładnie. I wszystko pod ręką, nie musimy nic kombinować, szukać. Schowki jakieś chyba, nie? Coś w tym stylu. Jakiś tak, schoweczek.
Flaszka nie wejdzie, co prawda, nie.
<laughs> Ale zawsze coś jest.
Ale jest
Na puszeczkę jedną się zmieści.
Zobacz.
Zobaczymy. Co to płytko jeszcze?
Nie ma szans po prostu.
Jeszcze za płytko jest, Damian.
A to jest wypłycone, tak?
Jeszcze go pogłębię. Z tyłu.
Dobra.
Zamknij szybę.
Może to właśnie wina, że ktoś tam coś bawił się przy kółku albo coś, nie?
Ale to będzie, ja pierdolę, to do miski.
To będzie taki...
Ogień, ogień, ogień będzie szedł po prostu.
Dokładnie.
On sobie da radę, to w ogóle bez niczego.
Tylko po prostu no... <laughs> Z tyłu będzie ciekawie, nie? Opa.
Sobie mruczy. Nie no, chyba jako tako. Ło. Kurde, to idzie.
Nie, on będzie szedł, on sobie da radę.
Wiadomo, ustawienie wszystko troszkę trzeba się...
W miarę prosto poszło.
Nie no, ładnie poszło, ładnie. Ładnie poszło i... A, jednym przyciskiem, tak? Przełącznik i tam się pług obraca i musimy trzymać, tak? Kółko wolno opadające, tak. Wraca nam do rozstawu i... Ogólnie jak tak orałeś zim, to jakie miał spalanie w tym tak? Mniej więcej.
Znaczy ja mniej więcej spalania jeszcze nie mierzyliśmy, bo po prostu zawsze było to ustawianie, zawsze było właśnie ta nowość i nie było kiedy tak naprawdę go zmierzyć na polu, nie?
Nie było kiedy. Wiadomo.
Bo zawsze były tam 3-4 przejazdy i to wszystko.
Rozumiem. Rozumiem. Wszystko jeszcze w takiej fazie testu, że tak powiem, tak?
Tak, wszystko w fazie testu.
Ale fajnie, że można sobie chociaż takie coś w pracy zobaczyć już, nie? Już tak.
A no mam nadzieję, że taki test orki jeszcze prawdziwego zdarzenia zrobimy, że będzie spalanie, będzie wszystko, no nie?
No, to wiadomo, wtedy najlepiej. No i żeby warunki były takie optymalne, nie?
No i warunki optymalne jak najbardziej, nie? Przejazdową stop.
Śwista sobie ładnie. Ale normalnie aż takie skorupy się rwą, nie? Takie całe.
Nie, to jest rwanie takie, także no nawet nie pokażemy wydajności ciągnika, bo
No nie, no bo tutaj nawet nie ma co robić, tam widać, zobacz, całe się odrywają.
to się po prostu rwie.
Ta. Całe takie torny, pecyny wręcz, nie? Takie.
Także no. Kabina jest pneumatyczna jeszcze, jeżeli o to chodzi, nie?
No.
Ustawię sobie obracanie, czyli biały. Trochę prędkość. Tu tak, tu tak. Prędkość 4,6. Zobaczmy.
Wszystko elegancko, ja pierdzielę, to już.
Jeszcze wolno.
No już jest znaczna różnica, nie?
O, teraz tak.
Tak.
Teraz robi prawidłowo. Każdą sekcję możemy sobie regulować właśnie stąd, nie?
No.
Takie centrum dowodzenia mamy tutaj.
Pod ręką, nie? No dajmy, że wszystko jest.
Mamy jeszcze coś takiego jak sekwencja zawracania. Sobie wchodzisz w to. Sekwencję zawracania już mam nagraną, nie? Wciskam sobie jedynkę.
Mhm.
Odblokujmy. Wciskam sobie jedynkę. Patrz, co się dzieje. Ja trzymam ręce tutaj.
No, no. A już samo. <laughs>
Będzie za chwilę będzie jeszcze podnosił obroty i załączał jeszcze blokadę tylnego mostu i przedni napęd.
Kurczę. Czyli tak naprawdę tylko siedzieć w ciągniku i faktycznie.
Most, napęd i obroty. Wszystko zrobił on. Dojeżdża do drugiego końca pola. Odwrotność wszystkiego.
W drugą stronę wszystko działa.
Powyłączał przedtem.
Tak.
Obraca pług
Kurczę. Fajna sprawa, naprawdę.
transportu go złoża.
Mhm.
To jest kubota, no.
Nie no, ciekawe naprawdę, rozwiązań ma sporo ciekawych, przydatnych. No i skrzynka, nie? Na tym, no. Bezstopniówka to. To jest skrzynia 40 czy 50? Może 40.
40, 40, ale możliwość pewnie będzie na 50 ją rozkręcenia, choć Japońcy pewnie tego nie zrobią w najbliższym czasie, bo Japońca 40 to ma być 40, nie?
No, na pewno. Tak. Rozumiem.
On nie pozwoli, żeby przeciążyć jakąkolwiek przekładnię, jakie coś, względem na przykład podnoszenia mocy.
No,
Tak się spotykamy z podnoszeniem mocy, no.
no tak, no. No. <laughs>
Japoniec nie dopuszcza w żadnym ciągniku, bo to jest tak naprawdę głupota, bo to oszukujemy sam silnik, oszukujemy temperaturę silnika, nie? Komputer nam pokazuje, że jest wszystko w porządku z temperaturą, a tak naprawdę ciągnik przegrzewamy na każdym momencie, nie?
No jest wyszybowany, tak?
Jest wyżyłowany i tak to wygląda.
Silnik jest.
Ale trzyma go, nie?
Trzyma, bo sucho!
Nie, to dopiero pusto i ładnie. 35 centów się ora, nie? Ale sucho. Bo uchodzę się kozy orze. Bardzo Ale gdzie przejechałeś?
Tyle lat nieorane to nie...
Gdzie przejechałeś? Prostawą.
Powiem tak, tyle lat nieorane, no nie oszukujmy się, nie ma co prędkości.
No, no. 4-5 lat, jak nie urane.
No, ale koła nie grzebły.
Wszystko się usało. Co? Nie grzebią?
Koła nie grzebły pewnie.
No bo jest twardo. Jest twardo.
Mimo wszystko, byle jaka przyczepność i by grzebał.
Tak, no to nie jest kwestia tego.
Ale idzie, nie?
Idzie.
Nie!
Idzie, no kawał maszyny, nie? Naprawdę. Szyberdaszer też, jak najbardziej.
To spadanie chyba 7,1, tak? Wyszło.
Średnie, no.
Średnie, no.
Średnie spadanie w 170-konnym ciągniku, nie?
No, no.
Maksymalnie go rozkręci.
A już śwista ładnie. Dodajmy z tyłu jaki pług, nie? I... Nie.
To jest ta stopniówka, dlatego mamy ten efekt. Ale słyszałem, że w pędzie bardziej skrzynia wali o szarpie, jak w tym. W tym tego efektu nie ma, to po prostu przyspiesza płynnie jak skuter.
Tak, to jest przyspieszenie płynne, nie powiem. No nie czuć tego, jak on to sobie elegancko rusza. Nie, no to mówię, ciągnik przemyślany jak najbardziej pod każdym względem, tak?
Dobra, szybciej nie ma co.
Nie, no bo to też łąka dziury to... Ale idzie, no ma to, oddaje się, ma to przyspieszenie. Naprawdę, no. Szczerze, moje wrażenia w ogóle inne niż się spodziewałem po tym ciągniku, nie? Tam się trochę nasłuchałem, że...
Każdy. To nie tylko M7 zaskakuje, bo ja już pracuję tutaj trochę i te małe szczeniaki mnie zaskakują i to naprawdę pozytywnie, tak?
A no jak najbardziej, nie?
Na każdym kroku mnie zaskakują te ciągniki.
No i tak powinno być, nie?
Także tak powinno być, to powinien zaskakiwać, a nie ciągle monotonnie ma pracować, tak?
Dokładnie. I oczywiście w pozytywnym znaczeniu zaskakiwać, tak? <laughs>
Pozytywne, nie żadne tam serwisy ani coś, tylko same przyjemne, przyjemne rzeczy, nie?
Tak. Dokładnie. To się zgadza. Na to podwórko to wejdzie on tu w ogóle gdzieś?
Gdzieś tam wejdzie, bo nie, miejsca ma mało.
No, na ten sprzęt akurat to... <laughs> To troszeczkę mało.
Tył tak. Jest to dłużyca, 12 metrów chyba na lawetę liczyliśmy.
Ło.
12 metrów ciągnik z pługiem, nie?
No także może 60 mi tu nie blokować, nie?
No coś ty zrobił? Widzisz? Sam rusza, nie wyłączyłem sekwencji zawracania.
A. No, no. Zapamiętuję, nie? <laughs>
Zapamiętał wszystko. Nie wyłączyłem.
No. Ale mówię, no... Zupełnie, może nie tak aż bardzo inaczej, ale no inaczej... Inaczej sobie to wyobrażałem trochę.
Nawet nie muszę nic tu dotykać, mam wszystko tu w podłokietniku, tak?
On to się zgadza.
Wszystko, wszystkie funkcje. Nawet hydraulika zewnętrzna, no to jest wszystko, nie?
Jak najbardziej.
Jeżeli o to chodzi.
No i mówię, ta kabina jest naprawdę fajnie rozwiązana, że jest dużo, dużo miejsca tu w środku.
Obciążnik, pyk. Kubotowski dostaliśmy oryginalny.
O. Ile na przodzie w ogóle ma? Kilo?
Tona 400.
To i tak. Powiem szczerze, że stosunkowo mało, a go nie nosi, nie?
Tona 400. Tak.
Daję sobie radę. Ups.
Więcej by mu nie zaszkodziło, bo to pług robi.
A no wiadomo, ale kurczę, taka krótka fajna jest, nie? Taka...